Przekaz, kochani, dla raka na tydzień 18-24. Przyszły tydzień. Zobaczmy, w jakiej będziecie energii, cóż tam się zadzieje. Jaka energia będzie Wam towarzyszyć i cóż się zadzieje ciekawego w przyszłym tygodniu. No i zobaczmy tą energię przyszłego tygodnia. No kochani, no ten przyszły tydzień niestety muszę Wam mówić prawdę i tylko prawdę. Zapowiada się dosyć ciężko. Macie tutaj dziesiątkę mieczy. Pocieszające jest to, że po tej dziesiątce mieczy, która jest taką kartą dużej bardzo ciężkości, wyczerpania w ogóle psychicznego, fizycznego, no to już nie ma nic gorszego, co może być. Może być tylko lepiej, tak? Czyli w przyszłym tygodniu najwyraźniej widzimy tutaj jakiś kryzys będzie. Tak naprawdę za dużo jakbyście wzięli tak naprawdę na siebie. Dzieje się dlatego, że macie bardzo dużo wiary, tak? Że to, co robicie, to jest w tym jakiś cel wielki tak naprawdę w waszym życiu. Dlatego bierzecie tak bardzo dużo na swoje barki, bardzo dużo moim zdaniem, tak? Mało tego, dajecie się, ta karta mówi o tym, że dajemy się w jakiś sposób wykorzystywać, że nie do końca jesteśmy nieświadomi tego, co się dzieje. Myślę, że gdybyśmy zatrzymali się na chwilę i pomyśleli, to wiedzielibyśmy o tym, że to też tak troszeczkę na własne życzenie, tak? Te miecze powbijane. No to zobaczmy w takim razie, kochani, cóż tam się zadzieje w przyszłym tygodniu. No mamy tu teraz tak, na pewno mogę powiedzieć Wam o tym zdecydowanie, że ten początek tygodnia to jest to, że chcecie koniecznie zatrzymać pieniądze dla siebie, czyli jest tutaj, na pewno chodzi o jakieś sprawy urzędowe, sądowe, coś w tym stylu, a końcówka tygodnia to jest tak naprawdę sytuacja, kiedy jest już pozamiatane i ten etap jest zamknięty i konkretnie, że tak powiem, ucinacie wszystkie te sytuacje i rozwiązujecie te problemy, tak? Mamy tutaj bardzo dużo tak naprawdę różnych sytuacji, takich widzę, że dosyć trudnych, bo na pewno będą wiadomości, tak? Mamy tutaj na początku tygodnia to, że chcecie koniecznie zatrzymać pieniądze dla siebie i wiąże się to na pewno z jakimiś sądami, urzędami i tak dalej. Na pewno będziecie czekać tutaj na wiadomości. Po tych wiadomościach będą musiały nastąpić zmiany, tak? I to są takie zmiany, które się rozpoczną i być może one nie zadzieją się na zasadzie, że jakby doprowadzicie te zmiany do końca, ale te zmiany już zaczną się dziać. I tutaj na pewno będzie jakiś wybór, tak, konkretny pod koniec tygodnia, który będzie generalnie dotyczył też Was i Waszego domu, ponieważ ten dom jest w ogóle odwrócony do góry nogami. W tym domu chyba się nie dzieje najlepiej.
Tak naprawdę, ale ta karta też oznacza dużą ilość ludzi. Tych ludzi nagle zabraknie i będziecie mieli okazję, żeby skupić się na sobie, na chwilę, wycofać się, pomyśleć i myślę, że dojdziecie bardzo szybko do takiej, że tak powiem, sytuacji, że przemyślicie i będziecie już wiedzieli, że musicie postawić ostro na swoim i zdecydujecie o pewnych rzeczach w bardzo szybki i konkretny sposób, bo ten as mieczy mówi o tym, że tu załatwiamy sytuację w 3 sekundy i bardzo stanowczo. Bardzo. I ta karta leży też przy tej karcie domu, tak? Więc to będą sytuacje, gdzie wybór będzie być może też dotyczył waszego domu. Ale zobaczmy w takim razie, czego będzie dotyczyła to zatrzymanie tych pieniędzy. Będziecie na pewno, macie tutaj do wyboru jakieś żonglowanie pieniędzy, tak jakbyście nie do końca wiedzieli, jak zdecydować, jeżeli chodzi o finanse. Mogą tu się nawet pojawić jakieś dwie oferty pracy, ale pojawia nam się ta sprawiedliwość, która sama tak naprawdę poniekąd bardzo często jest tak, że my doprowadzamy do takich sytuacji sami, że przychodzi ta sprawiedliwość i wymiata wszystko za nas, tak? Więc tutaj może być tak, że przyjdą wiadomości z sądu, z urzędu, które tak naprawdę doprowadzą do tego, że pójdziemy w zmiany. I czego ta sprawiedliwość będzie dotyczyło? Będzie Wam bardzo przykro z powodu tego, jakie informacje do Was dotrą, tak? Bo tutaj mamy taką bardzo dużą przykrość. Być może liczyliście na coś i się bardzo w tym momencie rozczarujecie. Być może przyjdzie takie rozczarowanie, to często wiąże się z takim sytuacją, że przyszło coś tak troszeczkę jak grom z jasnego nieba, tak? I dotknęło nas aż gdzieś tam w środku i poczuliśmy się rozczarowani, bo ta karta mówi o rozczarowaniu. Czego będą, no te wiadomości będą dotyczyły na pewno tego, że w tym momencie, kochani, poczujecie się, to jest karta w ogóle porażki, zranienia, przy tym mamy no tą przykrość dużą. Niestety musicie się nastawić na to, że ta przykrość do Was przyjdzie, tak? Chciałabym się mylić, no ale karty mówią to, tak przedstawiają sytuację, a nie inaczej. Ale po tej karcie tej porażki na pewno będą tutaj zmiany, a te zmiany, te szóstka mieczy mówi zawsze o takich zmianach, które i tak musiałyby tak naprawdę przyjść. Bo my na niektóre rzeczy czasami przymykamy oczy i poniekąd udajemy, że ich nie widzimy, bo jest nam tak wygodniej też, tak? Bo nie mamy takiej siły czasami perswazji w sobie, żeby z czymś ruszyć albo coś zmienić, ale ta sytuacja wcześniejsza z tą sprawiedliwością tutaj i z tą przykrością na pewno zdecyduje o tym, bo wy się zatrzymacie, tak, w tej przykrości i tak dalej, zatrzymacie się na chwilę w życiu i będziecie wiedzieli, że coś jednak będzie trzeba zacząć robić inaczej. I czego dokładnie będzie dotyczyła ta szóstka mieczy, która mówi o zmianach, które przyjdą? Tego, że postawicie, tutaj jest mężczyzna, tak? Pojawi się mężczyzna. Ja często mówię, że to jest dla mnie kierownik, To może być w ogóle, to są też właśnie po raz kolejny sprawy urzędowe. Być może będziecie musieli odpisać, być może będziecie musieli zareagować, tak, w tych zmianach, że tutaj mogą być też pisma urzędowe, mogą być tam jakieś dokumenty, papiery i tak dalej i pewne rzeczy być może będziecie musieli nawet pojechać, dowieźć, zmienić, wysłać. Dlatego, że szóstka mówi mieczy o zmianach, tak? Czyli zmieniamy pewne rzeczy. I to jest początek tych zmian. To nie jest tak, że w tej szóstce mieczy my dzisiaj coś zmieniamy, jutro jest ok. Nie, to jest początek zmian i dwójka buław mówi o tym, że będziecie musieli zdecydować. No będziecie musieli zdecydować i tu pojawia się bardzo agresywny mężczyzna, który z tego powodu tej decyzji no może się wściec, tak? Bo tutaj mamy króla mieczy, tutaj mamy rycerza mieczy i te decyzje tak naprawdę, no to spowodują agresję jakiegoś mężczyzny. Ta decyzja jest też przy domu. Dlaczego ta dziesiątka kielichów jest odwrócona? Bo chcecie spełniać swoje marzenia, tak? A nie możecie w tej chwili. Bo chcieliście spełniać swoje marzenia i chcecie spełniać swoje marzenia, a nie mogliście z powodu tego sądu i tej decyzyjności, która tutaj przychodzi tak naprawdę. I dlaczego zamykacie gwałtownie ten etap, który był wcześniej? Dlatego, że macie marzenia, chcecie tutaj spełniać marzenia i tutaj żyjecie marzeniami tak naprawdę. Być może te marzenia są, Rycerz Kielichów pokazuje bardzo często, że one są w ogóle puste. Takie puste. To takie marzenia, które mogą się nigdy nie spełnić. No ale kto nam zabroni marzyć, prawda? Chcecie spełniać swoje marzenia, chcecie iść po jakiś sukces. To jest dla Was bardzo ważne. Wy będziecie walczyć, tak? Bo tu jest bardzo dużo walki i wy w ogóle tak jakby po tych kartach widzę przede wszystkim, że wy w życiu bardzo walczycie o swoje szczęście i swój dobrobyt, tak? I im więcej będziecie walczyć o to w życiu, bo ktoś kiedyś powiedział, że nie ten ma pieniądze, kto o nie walczy, tak? To wcale nie jest tak, jak nam się wydaje, że im bardziej walczymy, tym one będą do nas bardziej przychodzić. Nie, to jest właśnie coś, co jest nieprawdziwe, tak? Także los nam będzie bardziej pomagał, jak zatrzymamy się, przemyślimy pewne, bardziej rozważnie będziemy postępować, a tutaj mamy bardzo dużo pędu, dużo generalnie mamy agresji i dużo mamy tutaj decyzji, sprawiedliwości, walki takiej. Im bardziej walczymy, tym jak przychodzą jakieś złe wiadomości, tym bardziej tutaj właśnie szczególnie czujemy się pogrążeni, w smutku, tak? Rozczarowani jesteśmy. Ale macie swoje marzenia, chcecie je za wszelką cenę spełnić, tak? No to zobaczmy w takim razie, jaka jest rada na ten przyszły tydzień, co ewentualnie mogłoby Wam pomóc, żeby złagodzić cały ten stan, który tutaj przyjdzie.
No i mamy, kochani, radę taką, że żebyśmy zwrócili uwagę na jakiegoś mężczyznę, który idzie do nas tak naprawdę albo jest blisko nas, który daje nam ten kielich pełen miłości. I zwrócili uwagę na to, że tak naprawdę wy macie bardzo dużo w swoim życiu. To nie jest tak, że wy jesteście w dramacie jakimś, tak przynajmniej ta rada pokazuje, że wy macie dużo, tak? Tylko jakbyście tego nie dostrzegali tak naprawdę. I zwróćcie uwagę na jakiegoś mężczyznę po 45 roku życia, który jest bardzo agresywny, jest takim tajfunem, tak? Rada jest taka, żeby zwrócić na niego uwagę i zwrócić uwagę na mężczyznę, który ofiaruje wam serce na dłoni. Ten mężczyzna to jest taki mężczyzna od serca, tak? Być może jesteście z tym człowiekiem, a być może ten człowiek wyciągnie do was jakąś rękę. Ten król buław, zobaczę jeszcze w tej radzie, po co on mi się tutaj pojawia. Ten król buław mówi o tym, że będzie jakiś moment, gdzie on jakby będzie decydował o tym, co się zadzieje, tak? Zwróćcie uwagę na mężczyznę po 45 roku życia, który jest bardzo energicznym człowiekiem, zajmuje się bardzo dużo finansami i finansami, jest rozważny, na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo poukładanym człowiekiem i zajmuje jakieś stanowisko, tak? Bo przy nim jest koło fortuny. Więc jeżeli wasza sytuacja jest zła, być może ten człowiek wam pomoże. Zwróćcie na niego uwagę, tak? Być może ten człowiek wam pomoże, bo koło fortuny mówi o tym, że jak jest źle, to zaraz będzie dobrze i przy tym kole fortuny jest ten mężczyzna. I zwróćcie uwagę też na mężczyznę, który wyciąga do was tą rękę z kielichem, tak? Ponieważ przy tym mężczyźnie jest dobrobyt i jest spokój. Także kochani, tak to mniej więcej widzę. Do usłyszenia.